No dzień dobry, witam serdecznie, firma Złota Rybka, Jarek Bury. Kochani, dzisiaj kręcimy drugi taki film dla Was, drodzy Państwo, ponieważ ta promocja, która była, odbiła się bardzo szerokim echem. Bardzo dużo ludzi było zainteresowanych tą naszą promocją, a mamy do Was jeszcze lepsze warunki z tego względu, że mamy promocję dla wszystkich hodowców, którzy oglądają nas z kraju. Mówimy o całej Polsce. Dlatego, kochani, że mówię, to, które przyjechał ten dzisiejszy towar, to jest dla naszych lokalnych klientów, ale również dla Was przygotowaliśmy fajną ofertę i fajną promocję, ponieważ za chwileczkę Wam powiem ceny i ta cena Was obowiązuje właśnie takiej wielkiej palety, jak tutaj macie wszystkie tonowe palety i taka zamówicie w kombinacji. Możecie zamówić sobie połowę, czy zamówić sobie przykładowo piętnaście worków, piętnaście worków plus dziesięć worków. Wszystko Wam zmieszamy na zasadzie tak, jak Wy sobie życzycie. Trzy gatunki karmy będziecie mieli możliwości do wyboru, czyli mówimy o taniej sezonowej S E, o B K i o pierzeniowej. I teraz, kochani, tak, w tamtym tygodniu żeśmy zrobili film, który naprawdę był bardzo dużym echem, dużą ilością telefonów i dużą ilością zamówień. I dlatego przygotowaliśmy dla Was, dla Polski, bo to było bardzo dużo zapytań właśnie dla chłopaków z Polski. Czyli w tamtym tygodniu było tak, B K, P L K była w cenie sześćdziesiąt złotych za woreczek dwudziestopięciokilowy i ta standardowa, czyli S E była po czterdzieści osiem złotych za dwadzieścia pięć kilo. A dla Was, kochani, z całej Polski, czyli mówimy już z kosztami wysyłki, ze wszystkim, macie, kochani, pięćdziesiąt złotych, sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt i sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt. To jest cena, która Was obowiązuje dla klientów, którzy dostaną kurierem wielką paletę tonową. I zobaczcie, kochani, jedziemy znowu z tematem, żebyście nie z-, przykładowo nie pomyśleli sobie, że fajnie, tydzień temu była promocja, była fajnie zrobiona karma, dzisiaj oczywiście przyjechała jak to w Polsce inna. Pokażę Wam, udowodnię, bo przed, przed chwileczką żeśmy rozpakowali całą dostawę i zobaczcie sobie, mamy pierwszą standardową karmę. Zobaczcie sobie, kochani, tak ona wygląda. Zobaczcie, żebyście wiedzieli, że to jest ta, bo tu troszeczkę słońce odbija, to zobaczcie sobie tutaj bez, w cieniu takim, o. Tak wygląda karma, która to jest standardowa. Standardowa, najtańsza karma. No efekt moim zdaniem na tak tanią karmę jest naprawdę bardzo ładny i tym bardziej, tak jak zawsze powtarzam, ta, ten skład i ta karma zawsze jest taka sama. Nie ma takiej sytuacji, że w tym tygodniu była, nie wiem, z ilością większą sorga, dari, czy kukurydzy, czy pszenicy, a za tydzień jest inna. Nie, to jest y, mieszana w systemie składnie, czyli jest tak, tak zwanego składu odpowiedniego, który jest zawsze zutrzymywany. To jest ta tania. Ona kosztuje dla chłopaków z Polski, mówimy, pięćdziesiąt złotych. Teraz, kochani, mamy drugą karmę. To jest karma B K, czyli bez pszenicy i kukurydzy. I zobaczcie, kochani, to jest ta właśnie najbardziej taka popularna wśród hodowców całoroczna, bo nie ma pszenicy i kukurydzy. I zobaczcie, jak to wygląda. Bez żadnego takiego mieszania. Teraz na rękę wam wezmę. I zobaczcie, kochani, jak wezmę na rękę, jak wygląda.
No na pewno nie ma takiej sytuacji, że tydzień temu była inna, dzisiaj jest inna. No jest naprawdę ładna, czyli mówimy sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt za ten woreczek dla klientów z Polski. I teraz ostatnia, trzecia karma, czyli ta pierzeniowa Lux tak zwana. Tak, może odwrócimy ładnie, żeby było widać. Zobaczcie, kochani, teraz, tak żeby nie było, że znowu przewróciłem albo przemieszałem. Mówimy o karmie pierzeniowej bez pszenicy, czyli sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt. Tak dokładnie wygląda po przemieszaniu. Zobaczcie sobie, no efekt na tak w takiej cenie karmy chyba nie kupicie w Polsce. Gwarantuję, że w tej cenie na pewno nie kupicie. Chyba że mówimy o systemie tak zwanym targowym, gdzie wiadomo, jak to się mówi, Heniek i Zeniek wymieszają w betoniarce i sprzedają to, ale w cenie mówimy o cenach brutto. sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt i pięćdziesiąt złotych. Jeśli chcecie, panowie, robicie sobie przykładowo dziesięć, dziesięć plus piętnaście, plus dwadzieścia, bo musicie mieć czterdzieści woreczków na tonie, żebyśmy wam wysłali. Czyli zgadacie się, nie wiem, we dwóch, we trzech, jeden weźmie dziesięć tego, drugi dziesięć tego, trzeci weźmie dwadzieścia tego i macie państwo czterdzieści worków i taka paleta idzie bezpośrednio od producenta do was. Także macie tutaj tą promocję dla chłopaków, którzy, mówię, mają gołębie, czy gołębie ozdobne, czy gołębie lotowe, czy mają, jak to się mówi, taki system hodowli hobbystycznej, dla których do, do, mamy też drugą tak zwaną promocję, bo jeszcze dzisiaj mieliśmy jedną dostawę i przyjechały dwie karmy, bo mieliśmy też takie zapytania, a robicie cały czas wszystkie promocje dla hodowców gołębi, a co z papużkami i kanareczkami i innymi tymi właśnie hodowcami tej małej egzotyki. Też, kochani, mamy promocję z innej firmy i zobaczcie, kochani, co przyjechało dzisiaj do nas, bo to jest dla was akurat ta oferta. To są te dwie podstawowe karmy dla papug falistych i mówimy o workach dwudziestokilowych. To jest papuga falista pierwsza. Zobaczcie sobie papuszkę falistą, to jest coś takiego. I ona, drodzy Państwo, wychodzi Wam trzy złote za kilogram, sześćdziesiąt złotych za worek. Tak wygląda ładna. I zobaczcie, też jest bardzo bogata, z delikatną ilością słonecznika, ale prosa są cztery rodzaje prosa, jest sorgo, jest dari, jest delikatnie pszenicy włożone chyba tam z dwa procent, także jakość jest tej papugi falistej naprawdę ładna. Teraz druga karma, która przyjechała, to jest papuga średnia i ona wychodzi przy takim dużym woreczku, jeśli kupujecie, to wychodzi wam cztery złote za kilogram, a zobaczcie, jaka ona jest efektywna. Proszę zobaczyć, bo żebyście nie powiedzieli, że ona jakaś jest słaba czy biedna. Na sezon jesienno-zimowy moim zdaniem jest rewelacyjna. Macie trzy rodzaje słonecznika, do tego jest kardi, do tego macie wszystkie prosa, kanar. Jest naprawdę czternastoskładnikowa, przygotowana oczywiście pod naszym składem, bo my nadzorujemy te składy w papugach i według naszego składu jest zrobiona ta karma dla papug średnich.
I ta, mówię, kosztuje cztery złote, ta kosztuje trzy złote, dlatego mówię, jeśli ktoś z hodowców nawet sobie przykładowo tam by chciał, to zawsze może przyjechać do nas, mówię, dokupić sobie, czy możemy, no chyba że dużą ilość by sobie życzył, wtedy możemy wysłać. Także też z Was serdecznie, kochani, zapraszamy na temat związany z egzotyką, plus oczywiście gołębie, czy to pocztowe, czy ozdobne. Także, kochani, zapraszam Was serdecznie, bo zbliża się weekend, analizujcie sobie, sprawdzajcie. Jakby co, jestem do Was pod kontaktem pięćset trzy trzysta sześćdziesiąt trzy sto czterdzieści siedem. Także dzisiaj, kochani, w ten piękny, słoneczny dzień serdecznie Wam dziękuję za tę chwilkę uwagi i oczywiście zapraszam do kontaktu do nas. Pozdrawiam.